Dzień dobry, mam do was pytanie. Czy lubicie się bać? Czy lubicie straszne filmy? Jeśli tak, to znakomicie, bo Nosferatu powrócił. Ale nie jest to Nosferatu, jakiego znacie. Ten jest mroczny niczym urząd skarbowy, napalony niczym ekipa z Warsaw Shore i ma wąs niczym Grzegorz Braun. Będzie strasznie. Zacznijmy od tego, że nowy Nosferatu to tak naprawdę remake filmu z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, a więc film mający stuletnią przeszłość. Czy w takim razie potrzebny nam jest w ogóle nowy film o wampirach?
A komu to potrzebne?
Przecież wampirów było wielu. Straszne, śmieszne, brzydkie, głupie, wszystko naraz. Czy w ogóle nowy Nosferatu jest potrzebny? Czy może jest to tak naprawdę wywlekanie wampirzych zwłok z krypty? Przekonajmy się o tym. Ten film jest nieco jak kamień z Zary służący do podpierania drzwi. I już wyjaśniam wam dlaczego. Zacznijmy od fabuły. Jest rok tysiąc osiemset, któryś tam. Niemiecka mieścina. Poczciwa dziewoja Ellen miewa straszne sny. I w tych snach odwiedza ją dziwna istota, która chce robić z nią...
Na luziku, fiku, miku, pom, pom.
Generalnie kołdra chodzi. Natomiast jej mąż zajmuje się sprzedażą nieruchomości. I jest to naprawdę ostra patodeweloperka. Facet próbuje opchnąć zniszczony zamek w Niemczech i w tym celu jedzie do Transylwanii i tam chce opchnąć te ruiny staremu niedołężnemu dziadowi. I uwaga, podpisuje umowę w obcym języku, którego nie zna.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
I tak oto Tomas, durna pała, sprowadza do swojego niemieckiego matecznika samego Nosferatu. I się zaczyna plaga iście piekielna. Szczury wszystkich zjadają, ludzie umierają, chorych więcej niż na N F Z. Generalnie masakra, nie wiadomo gdzie ręka, a gdzie noga. A sam Nosferatu jest napalony i nie odpuści, dopóki nie zrobi z Ellen.
Coś, teges, śmeges, pom, pom, pom.
Ale Ellen uparta jest i nie chce oddać mu swoich ogrodów rozkoszy.
Bardzo porządna dziewczyna.
Trudno. Co robić?
Być może fabuła wydaje wam się prosta, banalna, zbliżona do pierwowzoru sprzed stu lat? Nieważne. Fabuła jest tutaj zupełnie na drugim planie. Czy jest strasznie? I tu jest pewien problem. Zacznijmy od tego, że klimat jest gęsty jak czarna polewka. Reżyser Robert Eggers wsadza nas dosłownie do ciasnej, zimnej krypty, której ściany wydają się ku sobie zsuwać. Atmosfera jest taka, jakbyśmy siedzieli w zimnym grobie. Cały czas towarzyszy nam uczucie niepokoju, jakbyśmy właśnie złożyli P I T w urzędzie skarbowym, wyszli i zorientowali się, że nie wpisaliśmy jednej faktury.
Czujemy czające się zło, dybiące na nasze życie. Zło czające się w mroku, które nam nie odpuści. Co ważne, to jeden z najpiękniejszych filmów od wielu, wielu lat. Każdy kadr jest tutaj skąpany w smolistej czerni, w przygnębiającej szarzyźnie. Każdy kadr mógłby spokojnie zawisnąć w jakiejś mrocznej galerii sztuki dla dewiantów. Generalnie film pieści gały. Wszyscy cmokają z zachwytem, jaki to jest piękny wizualnie film. Owszem, ale moim zdaniem prawdziwą robotę robi tutaj dźwięk, a w zasadzie mistrzowskie operowanie wręcz jadowitą ciszą. Udźwiękowienie tego filmu jest jak taka nadwrażliwa, mocno unerwiona tkanka, wrażliwa na każdy szmer. Soundtrack do tego filmu jest takim genialnie zaplanowanym, powolnym crescendo, które wprowadza nas w mrok. Hipnotyzuje i nie ma bata, nie uciekniesz. Idziesz za tymi dźwiękami prosto w ciemność, chociaż wiesz, że coś tam jest i upierdoli ci nogę. I nagle, w połowie filmu, gorset się luzuje, gotyckie fatałaszki spadają i okazuje się, że historia jest tylko dodatkiem do obrazu. Z pustego i Saruman nie naleje. Mniej więcej do połowy filmu czujemy atmosferę osaczenia, tajemnicy, mrok. Ale od połowy Nosferatu chce być tak straszny, że aż strach. Przykładem jest tutaj rola Lily Rose Depp, córki Johnny'ego Deppa. Kobicina wygina się, trzepie ją, wykręca. Natomiast w pewnym momencie po prostu przegina. Trzęsie ją tak i robi takie miny, jakby zagryzała psychotropy lewym bimbrem z Podlasia. No i robią się z tego trochę takie kabarety na dwójce. Forma przerosła treść, postać staje się tylko funkcjonalnym manekinem w rękach reżysera, który chce zrealizować swoją chorą wizję. W nowym Nosferatu czuć ducha teatru, czuć ducha groteski wystawianej na scenicznych deskach, kreślonej grubą kreską. I na przykład taki Willem Dafoe, jako spec od okultyzmu, rzeczy dziwnych i strasznych, wypada świetnie, balansując na granicy obłędu, horroru i komedii. Natomiast gdy na ekranie pojawia się Aaron Taylor Johnson, drewno takie, że można na deski rżnąć. Nie wiem, czy chłopu brakuje talentu, natomiast tutaj próbuje być poważny jak zapalenie płuc. I wychodzi z tego taka tania groteska gdzieś z niedofinansowanego teatru na granicach powiatu, gdzie brakuje pieniędzy na doklejenie wąsów i czujesz w połowie spektaklu, że te wąsy zaczynają się aktorom odklejać. A jak wypada hrabia Orlok, czyli nasz tytułowy Nosferatu? Ach, co za bestia, ach, co za potwór. Rozkłada się chłopasz miło. Dosłownie przez ekran czuć, jak pachnie. Generalnie przypomina takiego zombie Sarmatę. Wyobraźcie sobie, że zombie z Walking Dead napadły na Adamczychę z serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Wszystko pięknie, wszystko strasznie, ale nagle grający go Bill Skarsgård przegina pałę. Zaczyna tak sapać, chrumchać, charchać, rzęzić, że ciężko się tego słucha. Robi się z tego parodia.
Jest to jakaś forma astmy paliatywnej połączonej z gruźlicą? W każdym razie brzmi jak dziecko Dartha Vadera i Roberta Mazurka z kanału Zero. Chłopie, odchrząknij! Nosferatu Roberta Eggersa to film bardzo dobry, ale to film z ogromnym potencjałem, który nie został wykorzystany i wydaje mi się, że oceniamy go nie za to, jaki naprawdę jest, ale za to, czego mu brakuje i czego się po nim spodziewaliśmy, a oczekiwania były ogromne. Robert Eggers pięknie wprowadza nas w tą swoją mroczną baśń, próbuje być obrazoburczy, straszny, kontrowersyjny, ale nie za bardzo. Niby mamy tutaj straszne sceny opętania, mamy tutaj dyndającą fujarę gołego wampira,
I zważ na słowa. Mówisz o moim kutasie.
mamy tutaj makabryczne tiruriru, ale wszystko na granicy, żeby tylko nie przegiąć pały. Ten film aż się prosi, żeby docisnąć, żeby temu gotyckiemu rumakowi poluzować lejce. Mógłby świerzbić, mierzić i uwierać. Mógłby być body horrorem jak chociażby Substancja. Ale nie. Zamiast tego ślizgamy się po nim jak po śliskim lastryko po deszczu. Nowy Nosferatu to Robert Eggers uciekający. Gdy już zbliża się do czegoś naprawdę fajnego, spierdala. Przykładem jest najlepsza część filmu, czyli wizyta w Transylwanii. Robert Eggers wprowadza nas w mroczny karpacki folklor. Uroki, obrzędy, okultystyczne coś tam, coś tam, baby mówiące w dziwnym języku. Jest naprawdę mrocznie, jest goła baba na koniu. I Robert Eggers się wycofuje. I znowu, gdy Nosferatu przybywa do niemieckiej mieściny, zaczyna się plaga, masakra i katastrofa. Czujemy, oho, będzie fajny, katastroficzny horror. Ludzie giną masowo, jest ciekawie. I Robert Eggers się wycofuje. Chłopie, zdecyduj się, albo robisz straszny film, albo nie. Nie można być trochę w ciąży. Nie można? Chyba, nie wiem. W pewnym momencie Nosferatu daje swojej oblubienicy Ellen ultimatum. Masz mi się oddać, masz trzy dni na decyzję, weź się tu spokojnie zastanów, a ja będę sobie mordował ludzi. I pewnie myślicie sobie, oho, zegar tyka, presja czasu. Nie, tej presji czasu w ogóle nie czuć. Więc czy ten film w ogóle był potrzebny? Moim zdaniem nie. Tak naprawdę są to zwłoki poczciwego Nosferatu wytargane z krypty na światło dzienne. A tak pięknie spał. Z godnością. Generalnie to dobry film i udany remake. Naprawdę świetnie się go ogląda, ma piękne kadry, świetnie się go słucha, wciąga mimo swoich wad. Natomiast widać, słychać i czuć, że czegoś tutaj brakuje, można było z tego wycisnąć znacznie więcej. Pewnie słyszeliście, że sklepy Zara sprzedają kamień do podpierania drzwi za sto trzydzieści złotych.
I nowy Nosferatu jest trochę jak ten kamień do podpierania drzwi. Ciekawe, fajnie to przez chwilę mieć, fajnie popatrzeć na coś drogiego, ale po co? I gdybym miał do wyboru kamień do podpierania drzwi albo nowego Nosferatu, wybrałbym kamień. Obie rzeczy są totalnie zbędne, ale kamień może się jeszcze do czegoś przyda. Jeśli ta recenzja zmieniła cokolwiek w twoim życiu, jeśli przestało boleć cię kolano, poczułeś miłe tiruriru, albo przyjemniej lepiło ci się pierogi, lub po prostu chcesz zobaczyć więcej kota, puknij mnie w dzwonek tam na dole, a będziemy w stałym kontakcie. Do zobaczenia.